Ruszył proces prezydenta Starachowic. Wojciech B. mówi, że brał łapówki, żeby mieszkańcy mogli jeść na imprezach darmowe kiełbaski. W sumie jest oskarżony o przyjęcie prawie stu tysięcy złotych. Przyznał się do winy. Aneta Goduńska.
Wojciech B. chciał dobrowolnie poddać się karze bez sprawy sądowej. Prokurator się nie zgodził. Wojciech B. zamienił więc wygodny fotel prezydenta miasta na ławę oskarżonych. Razem z nim zasiadła jedna z pracownic urzędu.
Czy może nawet wywołać zakłócenie spokoju publicznego czy dobrych obyczajów.
Tak obrońcy argumentowali prośbę o wyłączenie jawności rozprawy.
To nie pomaga w sprawiedliwym rozpoznaniu sprawy taka zainteresowanie opinii publicznej aż tak duże. Moim zdaniem i zdaniem kolegów wpływa to na brak sprawiedliwego rozpoznania sprawy.
Sądu argumenty nie przekonały.
Postępowanie dotyczy między innymi osoby pełniącej funkcję publiczną w zakresie jej zadań i funkcji, a wobec tego i ten argument przemawia przeciwko ochronie w tym wypadku interesu prywatnego.
Nie wszystkie zarzuty rozpowszechniane w mediach są prawdziwe, dalej argumentowali obrońcy.
Część dotyczą i dobrych obyczajów, część dotyczą i osób prywatnych, osób niezwiązanych z oskarżonymi, więc w związku z tym trzeba się uderzyć w piersi i być do końca rzetelnym.
Media piszą o Wojciechu B. od sierpnia dwa tysiące jedenastego roku. Wtedy po raz pierwszy został zatrzymany przez C B A pod zarzutem brania łapówek. W Starachowicach głośno było o wystawnym życiu prezydenta, o tym, jak dzieci jego i jego znajomych wyjeżdżały na wakacje na koszt miasta, jak na imieniny i święta przyjmował od dyrektorów spółek miejskich oprócz życzeń i kwiatów pieniądze. Na imieniny pięć tysięcy, z okazji świąt dziesięć. Prezydentowi, który przyznał się do winy i tłumaczył, że robił to dla dobra mieszkańców, grozi dziesięć lat więzienia. Aneta Goduńska, Panorama.